Jeden. Tu już kilka wyrwałem, położyłem. Zobaczcie, tu jest następny. Tu jest następnych 4, 5, 6 czy 7. Ale to nie wszystko. Zobaczcie dalej. Tu są następne dwa. Tu jest następny. Tu jest następny. A ja jeszcze tu dokładnie nie przechodziłem tego miejsca, więc może się okazać za chwilę, że na tym kawałku jest ich jeszcze więcej. Więc teraz spokojnie zacznę je zbierać. O, tu są następne, zobaczcie. Tu, gdzie takie maluszki. Tam są większe. Tam pod krzaczkami. Tu następny. Także jest tu koło ich 20. Zacznę spokojnie zbierać i wam powiem, ile ich dokładnie było. O, i jeszcze patrzcie, wracam i zobaczcie po drugiej stronie drogi. Jeszcze takie, taki i tutaj taki. Także grzybów, a grzybów wysyp.